Witajcie kochani, Mama na Budowie z tej strony. Tym razem kolejny filmik, bardzo wartościowa treść, bo często zadajecie to pytanie, jak rozmawiać z właścicielem, aby to właśnie Wam powierzył zarządzanie taki najem mieszkania. Kochani, pierwszorzędna kwestia, nie zgodzę się z twierdzeniem, że tak naprawdę idziecie na takie spotkanie i w zasadzie omawiacie kwestię ceny, kwestię okresu umowy i w zasadzie nie przekonujecie wcale właściciela. To jest w ogóle, nie wiem, chyba że trafiacie po prostu na osobę, która ma jakby spokojny stosunek do tej nieruchomości, na tyle, że tak powiem, jest jej to obojętne, że w zasadzie podpisanie z Wami takiej umowy to jest tylko formalność, ale no przynajmniej w moim przypadku tak się nie zdarzało. Za każdym razem buduję sobie to zaufanie i staram się wypracować pewne, pewną, pewną tok działania, tak żeby właściciel odpowiednio mi zaufał i aby to była zdrowa, czysto biznesowa relacja. Także kochani, przede wszystkim jakby idąc na takie spotkanie z właścicielem, pierwszorzędnie musicie zadbać o ubiór. Pamiętajcie, to jakby kwestia w wielu dziedzinach życia, że pierwsze piętnaście sekund to jest, to jest gdzieś tam wyrobienie sobie w głowie oceny o waszej osobie. Także nie polecam pójścia na takie spotkanie w garniturze, nie polecam pójścia na takie spotkanie w stroju dresowym. Proponuję Wam, aby to było czysto, schludnie i po prostu, abyście wyglądali bardziej wiarygodnie niż, niż, że tak powiem, żeby w oczach właściciela budował się jakiś znak zapytania co do jakby waszej osoby. Kochani, to jest pierwsza rzecz. Druga kwestia, to bardzo ważne, abyście po jakby wyraźnym powiedzeniu, że to jest jakby w temat podnajmu, wchodzicie w temat podnajmu i będziecie dalej jakby podnajmować tą nieruchomość, to istotne jest, abyście określili, jak działacie, czyli opowiedzieli, jak funkcjonujecie, na co zwracacie uwagę, jak wygląda wasza, nie wiem, relacja z innymi właścicielami dotychczas, tak? Czyli na co Wy zwracacie po prostu uwagę i bardzo mi na przykład pomaga to, że opowiadam takiemu właścicielowi, jak wygląda na innej nieruchomości moje oprowadzenie na przykład takiego lokatora, czyli on wie doskonale, że ja wprowadzając taką osobę na nieruchomość mam na przykład tok procedur, które mówię i tłumaczę, na co zwrócić uwagę, jak to się na przykład pewną, pewien element czy pewną rzecz użytkuje, żeby po prostu później nie doszło do sytuacji konfliktowych, czyli że nie wiem, skończy się butla z gazem, to jest telefon: Pani Magdo, proszę mi zapewnić gaz, wymianę butli gazowej. Nie, ja to, że tak powiem, wypracowałam sobie w ten sposób, że wprowadzając taką osobę na nieruchomość, mówię, opowiadam o wszystkim i tłumaczę i zazwyczaj jeszcze zostawiam kartkę, że w przypadku na przykład zaistnienia sytuacji skończenia się gazu na mieszkaniu, to tu i tu jest numer do takiej i takiej osoby, do której trzeba zadzwonić i ona ten gaz Wam przyjedzie, zamontuje, zabierze starą butlę, za to będzie trzeba na przykład zapłacić koszt wymiany butli, w tym momencie to jest, nie wiem, pięćdziesiąt sześćdziesiąt złotych. Natomiast dla mnie to jest po prostu rozliczenie tylko w ten sposób, że ja na, na koniec miesiąca dokonuję takiego przelewu i nie zajmuję się tym na e, co dzień, czyli ja nie jadę i nie wymieniam im osobiście tej butli i oni nie dzwonią do mnie, tylko, e, tylko po prostu to jest na zasadzie poinformowania, że skończyła się, Pani Magdo, skończyła się butla z gazem, ok, ponosimy ten koszt, regulujemy e, i rozliczamy się. I to, wiecie, odpowiednie przygotowanie i jakby właściwe wprowadzenie najemcy w tą nieruchomość jest naprawdę kluczową kwestią. Jeżeli mm, przekonacie właściciela pod tym kątem, że właściwie i profesjonalnie stara, staracie się podejść do tematu mm, i tak naprawdę zarządzać tą nieruchomością w sposób jakby odpowiedzialny, to myślę, że nie powinno być problemu i to właśnie Wam właściciel powinien zaufać. Niejednokrotnie zdarzyło mi się, że właściciel otrzymał dużo większą kwotę i ofertę za najem mieszkania, aniżeli ode mnie i zdecydował się właśnie dla, na mnie. Dlaczego? Pamiętajcie, że nie zawsze cena jest, to jest jakby wyznacznik, gdzie właściciel tak naprawdę dostając większą y, część gotówki jest w stanie wynająć tej osobie. To, to tak z życia już Wam mówię, że y, bo miałam taki, taki, takie przypadki, gdzie po prostu właściciel zrezygnował z dochodu nawet cztery i pół tysiąca złotych po to, aby na przykład wejść ze mną w relację, gdzie po prostu będzie, będzie to koszt trzech tysięcy złotych, a w zamian za to um, wie, że po prostu znalazł tą osobę, która będzie się rzetelnie jakby i bacznie po prostu monitorowała jego nieruchomość. Także zwracam Wam na to po prostu uwagę, żebyście wypracowywali swoją markę, swoje nazwisko i żebyście pracowali po prostu od samego początku profesjonalnie, ponieważ pamiętajcie, że ten właściciel może mieć inne nieruchomości, ten właściciel może mieć znajomych, które, do, do których Was po prostu poleci i Wam wtedy będzie łatwiej, nie będziecie już za każdą kolejną umową musieli po prostu przekonywać tych właścicieli, tylko idziecie po prostu e, z polecenia. To też inaczej po prostu później działa i e, uwierzcie mi, że będzie Wam, Wam po prostu łatwiej. Czyli tak, określacie Wasze zaangażowanie, Wasze e, tak naprawdę relacje, Istotną też kwestią jest omówienie, jak wygląda taka współpraca z właścicielem, czyli co Wy bierzecie na swoją stronę, a co właściciel na, w swoich obowiązkach ma. Taką istotną na przykład kwestią jest ubezpieczenie nieruchomości. Słuchajcie, ja rozumiem, że może się nic nie wydarzyć, ale dobrym jakby rozwiązaniem, i to też Wam radzę, żebyście po prostu myśleli jakby przyszłościowo i o krok dalej i zdali sobie sprawę, że gdyby się na przykład coś zadziało, to kto w takim przypadku ponosi odpowiedzialność, i usiedli po prostu z właścicielem i omówili tą kwestię, bo uważam, że ubezpieczenie takiej nieruchomości to są tak naprawdę śmieszne kwoty w stosunku całego okresu najmu, natomiast posiadanie takiej umowy i tak naprawdę takie zabezpieczenie uchroni Was w przyszłości przed ewentualnymi niejasnościami, kto ma za to ponieść po prostu konsekwencje i kto ma za te szkody po prostu zapłacić, tym bardziej, że tam zamieszkują osoby, które też bierzecie po prostu w, w najem, tak? Więc jakby bierzecie pełną też odpowiedzialność za te osoby i w przypadku na przykład zaistnienia takiej sytuacji jak pożar czy zalanie, no uwierzcie mi, że taka umowa kluczowa będzie też później dowodem ewentualnych no, roszczeń czy też dochodzenia jakichś stron. Także uważam, że tą kwestię, mi się taka sytuacja nie zdarzyła jeszcze, ale mm, mogę Wam powiedzieć, że w, do, w każdej swojej umowie jakby wynajmu y, rozmawiam o tym z właścicielem, że dobrze byłoby, żebyśmy właśnie ten temat też omówili i ustalili, po czyjej stronie tak naprawdę jest ubezpieczenie nieruchomości. Słuchajcie, dla dziesięciu nieruchomości to naprawdę jest śmieszny koszt. To jest tysiąc do tysiąc dwieście złotych w zależności, czy bierzecie to w jednym towarzystwie. Zazwyczaj jeszcze dostajecie na to zniżkę, więc naprawdę zachęcam Was do tego, abyście to też przewidzieli w swoim działaniu.